Pani wójt, ja mam wniosek do pani. Rozmawialiśmy już wielokrotnie na ten temat, żeby pani ze swojego stanowiska, użyła swojego stanowiska do naciskania na pana starostę, na pana wicestarostę, na pana dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg o spowodowanie tego, żeby, już nie chcę mówić co, bo, bo, bo pewnie, pewnie bym o czymś zapomniał, czy, czy, czy czegoś bym nie przewidział, spowodowanie, żeby ciężarówki zaczęły jeździć przez, przez obwodnicę, zaczęły z niej korzystać, ponieważ wybudowaliśmy drogę za ogromne pieniądze. Wiemy wszyscy, jak, wszyscy jakim wyrzeczeniem i droga niestety nie jest, nie jest użytkowana, wykorzystywana tak, jak była w założeniu. Ja rozumiem, bo sam też rozmawiałem i wiem, że temat nie jest prosty, ale musimy naciskać z różnych stron i, i pewnie się trochę też uzbroić w cierpliwość, bo na dzień dzisiejszy te działania, które zostały wykonane, te prace, one nie przyniosły oczekiwanego skutku i w dalszym ciągu ogromna część ciężkiego transportu no, przebiega przez centrum Rybnej. W związku z tym musimy tutaj wspólnie z różnych stron, przepraszam za, za kolokwializm, bombardować, bombardować starostwo, żeby, żeby zmieniła w ten sposób organizację ruchu, poprawiła skrzyżowanie, czy zmieniła to, co jest potrzebne, żeby te ciężarówki pojechały obwodnicą.